Siemka, jesteśmy dzisiaj na W N R-ze, są dzisiaj urodziny, więc zobaczymy, czy naprawdę będzie grubo, czy będzie przypał z policją i tak naprawdę nic się nie będzie działo. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne autka, oczywiście wam to pokażemy. Pomierzymy też jakieś wydechy, już jest mnóstwo helikopterów, wszystko to się już świeci, więc może być jeden wielki przypał. Ale co, zapraszam do oglądania. Na pewno jeżeli chodzi o ilość aut, na tych kozackich aut, będzie naprawdę dobrze, bo ostatnio była troszkę lipa, ale myślę, że dzisiaj to nadrobimy. Patrzcie, kolejna M K. I policja oczywiście, <laughs> jakby inaczej. Ale właśnie M cztery, ej, to jest kolejny Passat, jak Mustang. Tego jest naprawdę od groma. Dobra, idziemy po jakąś ocenkę w końcu. Jak ocenisz to auto od zera do dziesięciu?
Mm, siedem na dziesięć.
A jak swoje ocenisz od zera do dziesięciu?
No dyszka, oczywiście, no.
Opowiesz mi coś o tym aucie, bo jest naprawdę ciekawie.
To jest generalnie tylko na Amerykę, tysiąc pięćset sztuk na świat wychodziło, Scion F R S oryginalnie.
Aha.
E, no ale przerobiony na Toyotę, tak mniej więcej jeszcze przód został. E, dołożony już w Ameryce kompresor H K S V trzy.
A, to jest kompresor.
Kompresor tam jest H K S V trzy, e, blow-offa ma dołożony, zmodyfikowana pompa paliwowa na siedemset mililitrów ciągnie, e, wydech Magnum Racing, jak dobrze pamiętam, trzysta siedemdziesiąt aktualnie.
Aha. A ile kuca to ma? Zmierzymy jeszcze wydech.
Spoko, spoko.
Dobra, można. O kurde, ty sto dwadzieścia sześć i to bez żadnych strzałów. To jest giga dużo. sto dwadzieścia sześć.
Ile?
To jest naprawdę duży wynik.
No duży, duży, no.
Raczej legalny to to nie jest.
Policji tu nie ma. <laughs>
W ogóle. <laughs> Bardzo fajne skrzydło, takie jakby Batman.
Ala Aventador, bo to jest wzorowane na Aventadorze.
Aha, i w ogóle lampy też widziałem, że Aventador.
Tak, Lamby Budda Kluby to się nazywa i właśnie od Aventadora i spoiler tak samo. Nie oryginalny, ale wzorowany.
Dobra, kozackie auto, dzięki wielkie. Wiecie, że w ogóle nie znałem tego, że to jest Scion, tak? To jest z Ameryki wersja G T osiemdziesiąt sześć. Ja fan motoryzacji nie wiedziałem, że takie auto jest, ale z ich tysiąc pięćset zna cały świat, więc jest to logiczne. Mam nadzieję, że wam się w ogóle podobało. Możecie napisać w komentarzu. A ja w ogóle próbuję zwalić, znam, wal, znaleźć wam taką naprawdę perełkę, perełkę, ale na razie widzę tylko jakieś M-ki, jakieś Audi R S sześć M T M tysiąc jeden koni. Pff, nudy. To musi być coś ciekawego. O, Friz przyjechał. <laughs> Znowu. Więc mam nadzieję, że znajdziemy coś takiego naprawdę, naprawdę wow. Aczkolwiek ilość ludzi jest zatrważająca. Naprawdę jest ciężko się przecisnąć, ciężko coś nagrać ładnego, jakąś ogrywkę auta dla was.
A my damy radę. Widzimy się z następną ocenką. Jak ocenisz to autko od zera do dziesięciu?
No fajnie to wygląda, dałbym taką ósemeczkę, ósemeczkę, no.
Ósemeczkę.
Będzie dobrze, no.
Dobra, a jak swoją oddasz od zera do dziesięciu?
No, z dziewiątkę, dziewiątkę.
Dziewiątkę, okej. Kolor mi się bardzo podoba i widzę te ledziki i co tu jest jeszcze więcej zrobione?
Dużo rzeczy w sumie się pozmieniało od serii, te lampy, jak widać.
Mhm. Mocny Tokyo Drift.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Jaki to jest silniczek?
dwa zero, trzysta dziesięć koni, czterysta czterdzieści niuta.
No to przyjemnie.
Jedzie, <laughs> odpycha się.
Bardzo fajne autko, naprawdę, kolorek mi siedzi bardzo, ja kocham fioletowe auta, więc fajna furka. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Powiem wam, pierwszy raz to jest zajebiście zrobione, bo jest mega rozdzielone, jest duży parking i tu jest cała strefa car audio, tam jest strefa fajnych aut i w końcu nie przeszkadzają nam tymi głośnymi dźwiękami. Można sobie ładnie oglądać autka, a tu można przyjść na melanż. <laughs> No nie da się dzisiaj, za dużo ludzi. Gdzie coś usłyszymy, jest chmara, no z pięćdziesiąt czy sto ludzi leci od razu do jakiegoś miejsca, epicentrum dźwięku jakiegoś. Spóźniliśmy się. Normalnie tym przyjechałeś tutaj?
Znaczy, znaczy w bagażniku przyjechał, nie?
Normalnie tym jeździ, na tym jeździ? Da się na tym jeździć w ogóle?
No, no, tylko ja się boję tu jeździć, bo tu jest za dużo policji, nie?
A, no ale to co, jak skuter, nie? Czy nie?
Chyba nie.
<laughs> I widzę, jeszcze palisz gumę tym.
No to opony utylizuje dobrze.
<laughs>
Jeszcze wczoraj w podkładzie stał.
A co to za silniczek jest w tym?
To jest jakiś tuningowana sześćdziesiątka.
Tuningowana sześćdziesiątka.
No, bo tam był on dobrze wiercony jeszcze, nie? Ona, to jest dwusuw i on już ma trzeci port dolotowy, tam zabawy było sporo.
Ej. No, ale jak chcesz, to możesz zaprezentować jeszcze raz. Pod content, nie będę zły.
Czemu nie?
<laughs> Namówiłem. Kurde, ale to daje, sto dwadzieścia. <laughs> No. Kiedyś też były drifty, dzisiaj też są drifty. Trochę w mniejszym wydaniu, ale też są. Śmieszny pojaździk. A. Wyszło sto dwadzieścia decybeli, tak sobie stałem. Tak, tylko to nie był metr, trochę dalej, więc pewnie byłoby jeszcze więcej. Ale kurde, dużo. Jak ocenisz to auto od zera do dziesięciu?
Fajny kolor, dałbym osiem, chociaż taki bardziej pod kobietę podchodzi, że tak powiem.
Okej, a jak swoje ocenisz od zera do dziesięciu?
Wiadomo, jak to swój samochód, no zawsze dajemy dziesięć. No kupiłem to, co chciałem, jest wygodny, super.
Aha. To jest...
Daję, daję dyszkę na swój.
To jest ta siódemka E sześćdziesiąt, E sześćdziesiąt pięć.
E sześćdziesiąt pięć. Po, po lifcie, tak.
I tu jest coś bardzo grubo porobione, jak widzę, bo nie wygląda tak jak normalna.
To jest fake Haman, pakiet stylistyczny Hamana, nie jest to oryginalny Haman, ale wizualnie cały wygląda jak oryginalny Haman.
Okej. Mhm. Generalnie to jest ta, co jest uznawana za jedną z brzydszych siódemek, nie?
Tak, jedna z najładniejszych siódemek na świecie, tak.
<laughs> Ale tu naprawdę wygląda fajnie. Mi się bardzo podoba. Ten zderzak tu jest bardzo taki do przodu i z tyłu też wygląda tak bardzo...
Robi wrażenie, bardzo właśnie dużo ludzi zmienia zdanie patrząc na niego, że jednak opinie są różne, mówią tak, najgorszy jaki samochód na świecie jest to siódemka E sześćdziesiąt pięć, ale ta jest kurwa ładna, o tak mówię.
Nie no, po tym to jest ładne. Aha. Nie no, ta jest przepiękna, naprawdę.
Dziękuję, miło mi.
A co za silniczek?
cztery osiem V osiem.
cztery osiem V osiem, no to też piękne serce.
Serce ma, ma czym oddychać, tak.
Dobra, dzięki wielkie, to wszystko.
Dziękuję, powodzonka.
Happy New Year! Nie włączy nam się tutaj mikrofon, ale macie dźwięk tego Volvo z innego filmu, jak ono brzmi. Chociaż wydaje mi się, że tutaj efekty wizualne robią całą robotę i po prostu cieszcie swoje oczy.
Trzeba doceniać takie projekty, więc zachęciłem ludzi do klaskania. Nie no, oni pochodnie zrobili, co jest powalony ten wydech. A jak się rozgrzał skubaniec, cały czerwony był. Kozackie. A naprawdę ta flara na końcu? Wow, to jest dwa metry, trzy metry płomienia takiego. Ja jestem zaskoczony. Ja nie wiem, co oni jeszcze wymyślą, ale ja jestem ciekawy i dalej czekam na dalsze ich pomysły. Więc widzimy się następnych.
Ja nie chcę tego nagrywać, ja się boję.
Powalone, jakie to jest głośne.
W tym jednym przycisku dzieje się cała magia z tyłu.
Ała! Tak, tak daleko słychać.
Tego słucha. trzydziesty raz to już napierdalają uszy, nie?
Nie no, tutaj to dowodzik musi być do zabrania. <laughs> dziewięćdziesiąt osiem decybeli jest? <laughs> Konkurencja!
G-Power.
<laughs> Takie tam siedemset koni.
Zazdrosny o Wolwiaka! Za dwa i pół tysiąca.
<laughs> Takie tam siedemset koni M trzy w G-Powerze versus dwa tysiące złotych Volvo. <laughs>
Ale jaką robotę robi.
A jaką robotę robi? Przereklamowane, przereklamowane te trójki. Macie piękne Volvo, zieje ogniem, strzela. Co więcej człowiekowi jest potrzebne. Driftuje, driftuje. Auto idealne. No nie, M trzy. Kto by chciał M trzy? O, ale to jest chyba zachęta. <laughs> Może dla konkurencji zmierzymy, zmierzymy. Chyba chcę. G trzy M Biturbo. Kurwa, jakie to skoro. Rozumiem, że się jeszcze nagrzewa, ale zmierzymy to?
Tak. <laughs> Możemy, no.
Możemy zmierzyć.
Ale ona jest cicha na postoju, ona jest głośna dopiero jak się jedzie, nie?
Okej, no to tego raczej nie zrobimy.
No. <laughs>
<laughs> To jest G-Power, tak?
Tak jest.
Co jest z tym zrobione, że to ma siedemset koni?
A wiesz co, jest cały program skrzyni, cały program silnika, cały wydech i zdjęty limiter.
Okej. <laughs> Karbonu tu widzę też jest fest nałożone.
No jeszcze będzie trochę więcej. <laughs> Tak, bo nie zdążyłem, jeszcze mam dokładki przednie z G-Powera, ale zimno jest, więc się nie dało ich założyć.
Jeszcze więcej?
E, za dwa tygodnie przychodzi Eventuri, no i na wiosnę będzie większe koło.
Aha, czyli to...
E, jeszcze będzie czarny dach i jeszcze karbon będzie na dachu też. <laughs>
Czyli to G-Power nie jest tylko mechaniczne, ale też stylistycznie też robią, tak?
E, trochę tak, no.
Okej. Dobra, czekamy aż się nagrzeje i zmierzymy tego potwora. <laughs> Już myślałem, że ten B R Z będzie lepszy, ale ostatnim strzałem dobił. sto dwadzieścia sześć i osiem. Nie, nie jest cichy. Głośno, głośno.
Się wydaje, że jest cicho.
Nie, nie jest cicho. sto dwadzieścia sześć i osiem to jest bardzo dużo.
Okej.
Z TikToka, tak, dokładnie.
Obserwuję cię.
Sorry, jesteś z kanału na bogato?
<laughs> Nie.
Podobny jesteś ogólnie.
Serio?
No.
To nie wiem.
Znaczy tak po głosie też usłyszałem, właśnie tak mi się wydawało. Co powiedziałeś?
Okej.
Z kanału na bogato.
<laughs> Nie. Nie wiem, czy chłop strollował, czy nie. To jest jakaś najwyższa S-klasa, czy, znaczy w G L-u?
To jest G L M. To jest limitowana wersja, wyszła tylko zaledwie tysiąc pięćset sztuk na Europę, z tego co pamiętam.
Aha, bo ja myślałem, że tylko Maybach ma ten tryb skaczący.
Nie, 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 to właśnie, to była limitowana w, przez pół roku chyba była tylko dostępna u, w warszawskim salonie one. I tylko i wyłącznie na zamówienie.
Aha!
Czas oczekiwania, czekaliśmy na niego rok.
O kurde, to sporo. Dobra, bardzo fajne. Ja szczerze zaskoczyłeś mnie, bo nie wiedziałem, że to myślałem naprawdę, że tylko Maybachy.
Ciekawe. Nie, G L, G L, G L M mają to normalnie, miały przez dwa tysiące...
G L E, ale to jest jeszcze niższa, niższa S-klasa, nie? G L S.
Nie, to jest, G, to jest niżej niż G L S, co nie? Ale generalnie rzecz biorąc pod względem komfortu i wszystkiego są takie same.
No właśnie.
Tylko że G L S-a z tego co pamiętam w podstawowej wersji nie można było nigdy z tym zawieszeniem wziąć.
Aha.
A G L E było tylko tyle co limitowaną wersją, że tak powiem.
Dobra, to ciekawe, dzięki za, za ciekawostkę. Widzicie? Nawet o tym nie wiedziałem. Naprawdę myślałem, że tylko Maybach to ma. To bardzo śmieszny i niepotrzebny tryb pewnie w mieście, ale kto bogatemu zabroni? Przecież nie będę przy ten. Ale tak wygląda... No tak zwyczajnie.
Normalnie, normalnie. No, normalnie.
Nie jakieś wow. No ale tryb bujania się jest? Jest. Jest bogactwo? Jest. <laughs> I to lubimy. No, helikopterki sobie latają. Nagrywają nas. Może będziemy w telewizji pierwszy raz.
Dzień dobry T V N. Podsumowywanie W N R-a stojącego na miejscu. Nie było tak źle, nie było dzisiaj żadnych akcji tak przypałowych, żeby potem być sali w nagłówkach. Ło, ale ci samochodziarze są źli, jak tak można? Ciekawe, czy w telewizji jutro będzie: zrobiliśmy tysiąc mandatów po pięćset złotych na przykład i jest rekordowy. Więc naprawdę nie było źle. Można przyjeżdżać na W N R-a, nie ma wstydu. Przyjeżdżajcie. Co, to pewnie końcówka, więc mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku.